Cześć, z tej strony Kasia i witam Was bardzo serdecznie na kanale Schronisko dla Książek. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym tagiem. Tym razem jest to noworoczny tag albo tag na dobry początek roku. Bardzo miałam ochotę na jakiś taki krótki, zwięzły filmik, bo sama mam tendencję do rozg- rozgadywania się, a poza tym e, takie długie, długie filmy zajmują po pierwsze dużo czasu do nagrania, montażu, też waszego czasu. Em, no ale właśnie jakby zżerają mi dużo energii, a mam taką potrzebę, żeby nagrać coś krótkiego, energetycznego i no i właśnie tagi są moim zdaniem super formą na coś takiego. No a druga sprawa, bardzo mi się spodobał ten film, który nagrała Agacia, więc stwierdziłam, że sama chcę coś takiego nagrać. Um, no, liczę na to, że ta taka krótka forma trochę mnie utrzyma w ryzach i szczególnie tą taką moją tendencję do rozgadywania się. No więc właśnie, żeby nie przedłużać, to przejdźmy już do pytań. Pierwsze z nich to ile książek chcesz przeczytać w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Czyli właśnie bardzo konkretne pytanie. U mnie e, z tym czytaniem ostatnio było różnie, przez e, różne życiowe wydarzenia, zawirowania i obowiązki. E, I w zeszłym roku przeczytałam dość mało tych książek, jak na siebie, więc w tym roku stawiam sobie taki trochę bardziej ambitny cel i chcę przeczytać sto książek. Wydaje mi się, że to jest wykonalne, szczególnie że słucham dość dużo audiobooków. Wróciłam do tej formy właśnie, kiedy zajmuję się jakimiś codziennymi sprawami, to właśnie słucham sobie audiobooka w tle i wtedy te książki jakoś tak e, szybko mijają. W sensie jakby to dość szybko się je czyta i robi się dość duża liczba w ciągu miesiąca. Także tak, sto książek. Em, wydaje mi się, że jest to wykonalne, ale jeśli mi się nie uda, no to, to myślę, że świat się nie zawali. Drugie pytanie to pięć książek, których nie udało Ci się przeczytać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i planujesz je przeczytać w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Tych książek jest dużo, dużo więcej i szczerze powiedziawszy, to było dla mnie wyzwanie, <laughs> żeby wybrać tylko pięć. Um, więc w pewnym momencie po prostu stwierdziłam, dobra, staję przed y, regałem, czy w zasadzie przed stosami książek, które mam na podłodze, wybieram to, co mi po prostu pierwsze wpadnie w oko. I pierwsza rzecz to jest mój duży wyrzut sumienia. Jest Pani Labiryntu Magdy Knedler. Zaczęłam czytać tę książkę. Byłam gdzieś koło setnej, a już wyjęłam zakładkę. Mniej więcej koło sto do stu pięćdziesiątej strony, tak circa about. I bardzo mi się podobała ta książka. Ja przepadłam. Przy czym czytałam ją na działce u, u moich przyjaciół i właśnie tam mi się tak dobrze czytało, bardzo czułam, czułam ten klimat i, i wszystko tak pasowało do siebie. I w ogóle <laughs> myślałam, że to będzie jeden z ulubieńców minionego roku. Ale wróciłam z tej działki, wróciłam z wakacji, wsiąkłam w wir pracy i jakoś nie miałam serca, żeby do niej wrócić, bo brakowało mi tego takiego super nastroju. No i, i żałuję, że jej nie doczytałam i mam duże, duże nadzieję, żeby przeczytać ją właśnie w tym roku. E, W telegraficznym skrócie jest to retelling mitu o Ariadnie, o Minotaurze, nici Ariadny i o labiryncie, który właśnie jest według mitów na, na Krecie, w której więziony był Minotaur. Ja już wiem trochę więcej, no bo przeczytałam właśnie te sto, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt stron, um, ale tak, taki dobry klimacik ma ta książka, więc na pewno będę chciała do niej wrócić. Kolejna rzecz to też Wyrzut sumienia. To jest książka, która jest na moich półkach naprawdę długo. Dużo osób mi ją polecało. Za każdym razem, kiedy pokazuję ją na kanale, to ktoś komentuje, że koniecznie przeczytaj, jest świetna. Człowiek o dwudziestu czterech twarzach. Billy Michigan, najcięższy przypadek rozszczepienia osobowości w dziejach. I to jest książka, którą napisał Daniel Keyes. I wydawnictwo Wielka Litera. Tak w ogóle stwierdziłam, że dobrze jest mówić, kto wydał książki. Także Wielka Litera, a Panią Labiryntu wydało wydawnictwo Otwarte. Człowiek o dwudziestu czterech twarzach, reportaż, literatura faktu, właśnie o przypadku człowieka, który był sądzony za różne zbrodnie, w zasadzie za, za jakąś konkretną zbrodnię. E, Mimo to usłyszał, z tego co, co się orientuję, uniewinniający wyrok. No i właśnie było to ze względu na to, że żyły w nim dwadzieścia cztery osobowości. Jest to dla mnie mega ciekawe. Po pierwsze, jakby od tej strony prawniczej, sądowej, jak to wszystko wyglądało. A druga sprawa, że literatura faktu, którą ja lubię i, i mam taką potrzebę, żeby czytać jej więcej. No i trzecia sprawa to właśnie te aspekty medyczne, które mega mnie intrygują, bardzo mnie wciągają i ciekawią i tak właśnie po prostu e, no właśnie, wciągają i, i ciekawią. To są, <laughs> to są chyba takie najbardziej trafne słowa. To jest coś, co, co budzi moją ciekawość, co sprawia, że ja się wciągam w tę książkę i uważam, że jest to taka niby użyteczna wiedza, chociaż wiem, że to są trochę ciekawostki i pewnie sama z tego nigdy nie skorzystam, ale tak ja jestem tym człowiekiem, który lubi gromadzić mnóstwo randomowych ciekawostek. E, więc tak, mam nadzieję, że przeczytam ją w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w końcu. Kolejna książka to coś, e, do czego przymierzamy się bardzo, bardzo długo. A konkretnie to jest Kompleks Portnoya autorstwa Philipa Rotha i mam ją w wydaniu wydawnictwa literackiego. E, Przymierzałam się bardzo, bardzo długo, dlatego że chciałam tę książkę przeczytać już mniej więcej od dwa tysiące czternastego, piętnastego roku, tak, tak mi się wydaje. E, Ale był bardzo duży problem z dostępnością tej książki, nie byłam w stanie jej po prostu upolować fizycznie. E, Może gdybym polowała jeszcze w jakichś antykwariatach, chociaż starałam się rozglądać i nie byłam w stanie po prostu złapać egzemplarza w swoje ręce. No i w zeszłym roku udało się dopaść tę książkę, właśnie wydawnictwo literackie wznowiło Tę książkę. I bardzo chciałabym ją przeczytać. Kupiłam ją właśnie w zeszłym roku. Myślałam, że przeczytam od razu, ale chyba przez to, ile lat się do niej zabierałam, to te oczekiwania tak bardzo narosły, że teraz się troszkę boję, że nie doskoczę. Wiem o niej tyle, że ma być to książka mocno kontrowersyjna. Ja znam taki mały fragmencik, który bardzo mnie zaciekawił, też mi się spodobał i zaintrygował, więc mam nadzieję, że całość tej książki po prostu doskoczy do tego poziomu. Kolejna książka z tej kategorii, czyli Anna Karenina. Jest to jedna z książek, które umieściłam w T B R-ze na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Klasyka literatury i książka, do której ja się zabieram jak pies do jeża. Myślę, że jest na tym T B R-ze drugi, jeśli nie trzeci rok. Wydaje mi się, że trzeci. Trochę się boję, też dużo osób mnie uspokaja, że będzie dobrze, na pewno się wciągnę i że, że to jest ten rodzaj klasyki, który rzadko komu się nie podoba, więc na to bardzo liczę. Trochę przeraża mnie objętość, a więc może się skuszę na audiobooka, podobno jest bardzo dobry i chyba nawet jest dostępny na jednej z platform, do której mam wykupione, wykupioną subskrypcję, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Proszę, trzymajcie kciuki. I ostatnia książka w tej kategorii to Subproza. Jest to książka Anny Jurewicz i wydawnictwo, nie wiem w sumie, czy to jest jakieś wydawnictwo, czy jest self-publishing. Universum. Okej. Okay. To jest książka, którą bardzo polecała mi moja koleżanka, przyjaciółka, cześć Kerry. I <laughs> Kerry przeczytała bardzo dużo książek z moich poleceń, a ja w sumie do tej książki, którą ona mi poleciła, no nie zabrałam się już, to już będzie drugi rok, także troszkę, troszkę wstyd. Sama książka też właśnie mniej więcej tyle czasu czeka na moich półkach. Jest to historia takiej młodej dziewczyny, w sumie chyba jeszcze nastolatki, czarownicy, która żyje w Polsce i udaje się na Uniwersytet Łysogórski, żeby tutaj się szkolić, więc wydaje mi się, że chyba w mediach gdzieś krążyła taka reklamówka tej książki, że jest to nasz polski Hogwart. Także jestem ciekawa, czy to wypełni te oczekiwania, czy dostanę taką porządną dawkę słowiańskości, którą ja bardzo lubię w literaturze. Liczę właśnie na te czarownice, na koty, na jakieś tam nauki o ziołach i tak dalej, i tak dalej. Lubię takie klimaty. No i, i dlatego jakby zostaję <laughs> dalej na tym T B R-ze na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I mam nadzieję, że w tym natłoku książek, które są na moich półkach, nie utonie po raz kolejny. To jest w ogóle taki fenomen, że W sumie stosunkowo czytam dość dużo, bo jednak te okolice stu książek to statystycznie, tak w kontekście przeciętnego Polaka, to jest naprawdę dobry wynik. Mm, ale tych książek świetnych jest takie mrowie i jakby z, z moim jeszcze, z moją taką tendencją do kolekcjo-, kolekcjonowania tych książek, jakoś tak się dzieje, że one, nie wiem, znikają mi z pola widzenia, giną w tych stosach i, i czasem mimo tego, że ja mam tak wielką ochotę się zabrać za te książki, to jakimś cudem je omijam. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Paradoks czytelnika. Nie wiem, czy też tak macie, że, że właśnie te kupki wstydu tak monumentalnie rosną. No ale tak, chyba tak już musi być i trzeba się z tym pogodzić. Kolejne pytanie, <laughs> bo miałam się nie rozgadywać. Trzecie pytanie, czyli książek jakiego gatunku chciałabym czytać więcej? I w sumie to już trochę wspomniałam. Są takie dwa głównie, powiedzmy, że gatunki, których chciałabym czytać więcej. Przede wszystkim to jest właśnie literatura faktu, literatura popularno-naukowa, bo to tak dla mnie jest w zasadzie może nie, nie dokładnie to samo, no ale to, to są rzeczy, które są bardzo blisko siebie. To jest taki temat, przez który, który mnie skłonił do tego, żeby w ogóle założyć kanał na BookTubie, bo w T V C się zajmowałam się zawodowo dość długo popularyzacją nauki i tego rodzaju książki są mi gdzieś bliskie, a złapałam się na tym, że przez ostatni rok przeczytałam może z trzy, no może trochę więcej, ale generalnie jakby nie tyle, ile czytałam zazwyczaj tego rodzaju książek i chciałabym <laughs> wrócić do tego. No i właśnie, tak jak już wspominałam w poprzednim filmie, planuję zorganizować akcję czytelniczą związaną z książkami popularno-naukowymi, z literaturą faktu, więc także te reportaże tutaj wejdą i będzie to albo w kwietniu, albo w czerwcu. Jeszcze zależy, jak się takie zawodowe moje życie potoczy. Ale tak, postaram się coś takiego zorganizować. No a drugi gatunek, czy w zasadzie taki paragatunek, to jest literatura klasyczna. Mówię paragatunek, no bo w zasadzie te książki klasyczne są mega różne. Tak, mamy powieści obyczajowe i, i klasyczne horrory i tak dalej, i tak dalej. Ale starałam się swego czasu przynajmniej jedną książkę w miesiącu taką zaliczaną do klasyki przeczytać. I to był dla mnie ciekawy i na pewno taki bardzo rozwojowy czytelniczo rok. Myślę, że to bardzo mi służyło i chyba chciałabym wrócić do tego postanowienia. Tym bardziej, że trochę tych klasycznych tytułów na półkach mam, więc yy, dobrze by było je w końcu wyczytać z tych moich półek.
Kolejne pytanie, czwarte, czyli trzy tytuły, których nie planuję czytać w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I to było dla mnie najtrudniejsze pytanie w, w tym tagu, ponieważ ja się staram nie myśleć o książkach w takich kategoriach. Mam pamięć złotej rybki, więc często jak mi coś mignie i, i nawet jakby stwierdzę, że to nie jest coś dla mnie, to zaraz zapominam o tej książce. I naprawdę musiałam się mocno skupić, żeby wybrać te tytuły. I tak, w pierwszej kolejności to będzie Ballada Ptaków i Węży. I to dlatego, że bardzo lubiłam um, Igrzyska Śmierci, ten cykl, te trzy pierwsze książki, kiedy byłam nastolatką, czy młodą dorosłą, bo to, to chyba wtedy miałam około osiemnastu lat. A może nie, chyba w sumie to było wcześniej, bo to było jakoś w gimnazjum, liceum. W każdym razie bardzo polubiłam ten świat, yy, dobrze się bawiłam, kiedy czytałam te książki i chyba nie chcę wracać do tego uniwersum, żeby, żeby sobie nie zepsuć tych wrażeń i tych, tych wspomnień, które mam w głowie. I to jest taki główny powód. Druga książka to jest Happy Place Emily Henry, ponieważ kilka osób, co do których opinii mam duże zaufanie, mówiło, że to nie jest coś fantastycznego. I ja przeczytałam dwie książki tej autorki. Jedna mi się podobała, druga była taka, no okej, ale też bez jakiegoś wielkiego szału. Więc w sumie nie wiem, czy jest sens kupować kolejną nową książkę, która będzie takim przeciętniakiem, kiedy jakby mam tyle książek na półkach, które są fantastyczne, czy tak właśnie jak mówiłam wcześniej, czekają po prostu już drugi czy trzeci rok na to, żebym je przeczytała, bo kiedyś się nimi zachwycałam i, i bardzo chciałam je przeczytać, a ciągle jakoś te nowości wypierają um, to, co tak mnie kiedyś zaintrygowało. I na podobnej zasadzie trzecia kategoria, bo to już właśnie kategoria w zasadzie, tak bardziej zbiorczo, to są książki Kristin Hannah. Ostatnio trochę mi odeszła ochota na takie powieści typowo obyczajowe, chociaż może to się zmieni, takie obyczajowo-romantyczne w zasadzie. Przeczytałam jedną książkę tej autorki, była okej. Dwie, dwie książki tej autorki. Um, Słowik mi się bardzo podobał. Druga książka to chyba były Prawdziwe kolory. Było okej. Ale z tego, co słyszałam, w sumie nie sprawdziłam na własnej skórze, to to, że książki tej autorki są trochę takie na jedno kopyto. Że jak znamy już jedną powieść, którą napisała, to z dużym prawdopodobieństwem jesteśmy w stanie przewidzieć to, co się stanie w kolejnych i, i widzimy takie mocne schematy, a ja chyba nie mam ochoty na coś takiego w, w takiej typowej obyczajówce. Także to były takie trzy książki. Piąte pytanie, piąta kategoria to książka, którą masz od zawsze, a jeszcze jej nie przeczytałaś. I w sumie tu wracamy do tego, że takich książek, które czekają na moich półkach długo, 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 mam naprawdę sporo. Kilka jeszcze chyba zostało w ogóle w moim domu rodzinnym, ale tak jak patrzyłam na to, co, co już jest ładnie ustawione na, na moich regałach, To jest Lawrence, e, Lawrence Osborne, Przebaczenie. I ja nie mam <laughs> w tym momencie zielonego pojęcia, o czym jest ta książka, ale pamiętam, że byłam w stu procentach kupiona em, tym, jak Paulina z kanału, e, Inaczej Mówiąc, taki kanał poświęcony e, polonistyce, językowi polskiemu z grubsza. Em, właśnie Paulina z tą swoją charyzmą e, opowiadała o tej książce i o tym, co jej się w niej podobało i, i dlaczego ją poleca. A potem trafiła mi się jakaś taka promocja właśnie na, na stronie wydawnictwa, to jest wydawnictwo Znak. Tak. E, więc stwierdziłam, kurczę, muszę kupić, bo e, tak bardzo lubię Paulinę i treści, które tworzy, że jeśli jej się podoba ta książka, to mi się też na pewno spodoba. Dlatego to był taki czas e, w moim życiu, gdzie ja w ramach relaksu uwielbiałam układać puzzle, e, ewentualnie coś tam malować e, i słuchać w tle mm, właśnie głównie YouTube'ka, a nie wiedziałam, że jest w ogóle coś takiego jak BookTube i nie za bardzo wiedziałam o audiobookach, <laughs> więc jakby głównie słuchałam jakichś takich kanałów popularno-naukowych albo właśnie w sumie kanał Pauliny też jest popularno-naukowy w pewnym sensie. Eee... No i, i miałam książkę w papierze, ale główną moją formą relaksu były trochę inne aktywności i ona po tym takim pierwszym zachwycie wylądowała na półce i jakoś nigdy jej nie przeczytałam. Może w ramach wyzwania sama ze sobą się dowiem, o czym jest ta książka i postaram się ją przeczytać w tym roku, ale jak wyjdzie, no to zobaczymy w praniu. Także tak, to jest taka książka, która jest yy, myślę, że dobre siedem lat na moich półkach. A zresztą zobaczmy, kiedy ona była wydana. To było mniej więcej w tym czasie, kiedy ją kupiłam. dwa tysiące piętnasty rok. Mhm. Tak, no to powiedzmy, że kupiłam ją w szesnastym, to, <laughs> to dalej jest osiem lat prawie. Także no, Kasia i jej wyczytywanie książek. I ostatnie pytanie w tym tagu, że mam wrażenie, że poszło naprawdę ekspresowo, to jest jedno postanowienie książkowe na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I moim postanowieniem takim zerowym, tutaj trochę oszukam, będzie to, żeby utrzymać tę regularność nagrywania materiałów na kanał. Chciałabym tworzyć po prostu jakieś takie ciekawe, angażujące treści. Chciałabym tutaj trochę wskrzesić, a trochę zbudować społeczność, więc jestem Wam bardzo wdzięczna za to, że oglądacie te filmy. Jeśli macie jakiekolwiek sugestie, to dzielcie się z nimi śmiało, czy to w wiadomościach prywatnych na, na Insta, czy tutaj w komentarzach. Ja jestem zawsze otwarta na, na różnego rodzaju dyskusje. Parę osób tam lubi od czasu do czasu do mnie napisać, co jest dla mnie super motywujące. I ja szczerze powiedziawszy rosnę od tych, od tych komentarzy czy od tych interakcji z Wami.
W sumie chyba też był taki powód, dlaczego w pewnym momencie trochę mniej nagrywałam, to to, że miałam takie wrażenie, że e, siedzę w pustym pokoju i mówię sama do siebie. <laughs> No ale tak, to jest ten temat na inny film. A takie postanowienie, postanowienie, poza tym zerowym, to jest to, żeby tutaj, gdzie teraz mieszkam, zorganizować sobie w końcu porządną biblioteczkę. Wiem, że to zajmie trochę czasu, zajmie trochę funduszy, ale zaczęła mnie irytować stosy książek na podłogach i to, że mam w zasadzie dwa regały i, i one już nie mieszczą moich książek, a tutaj jakby w planach tego, tego wymaga, wymarzonego domu jest takie miejsce na taką prawilną, piękną biblioteczkę, więc marzy mi się, żeby zorganizować ją w tym roku i żeby wtedy nagrać Wam też bookshelf toura. Tak, więc to, to jest moje postanowienie. I w sumie miało być jedno, ale teraz mi też tak przyszło do głowy a propos tego, co mówiłam przy poprzednich pytaniach, to to, że chciałabym wyczytywać książki, które mam na półkach. Bo właśnie potem są takie <laughs> sytuacje jak z tą, którą się zachwyciłam te parę lat temu. Teraz nie pamiętam, dlaczego się nią zachwyciłam i o czym ta książka miała być. No właśnie, a jakby te książki czekają i czekają, ja w pewnym momencie się właśnie tak bardzo nimi ekscytuję, kupuję sobie te książki, a potem właśnie ich nie czytam, <laughs> albo czytam jakby tylko część. Więc liczę na to, że w tym roku uda mi się troszeczkę um, ograniczyć tę liczbę książek, które leżą na moich półkach, a są nieprzeczytane. Tak. To takie moje postanowienia. Um, podzielcie się w komentarzach, jakie są Wasze postanowienia książkowe na ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, albo właśnie kwestiami e, jakichś, nie wiem, sugestii co do kanału, czy, czy jakie treści Was interesują, a może jakie Was nudzą. E, Będę bardzo wdzięczna za wszystkie takie uwagi, a tymczasem widzimy się w kolejnym filmie za tydzień. Cześć!